Prorokini Anna, ukazana znowu bardzo ciekawie. Mamy tutaj pewne trudności, dlatego że widać, że i kopiści no, mieli tutaj pewne trudności, co z tą Anną zrobić, ile ona właściwie mogła mieć lat. I dlatego w niektórych rękopisach jest powiedziane, że ona miała osiemdziesiąty czwarty rok życia. Za to inne kodeksy sugerują, że po tych siedmiu latach życia z mężem ona żyła jeszcze osiemdziesiąt cztery lata. Ponieważ ta wersja wydaje się być trudniejsza, bo w tym momencie Anna by żyła ponad sto lat, sto trzy, sto pięć lat. Dlatego pewno kopiści uważali to jakoś, nie wiedzieli dlaczego, wydawało im się to mało prawdopodobne pewno i dlatego może próbowali to jakoś uprościć, że może właśnie wtedy miała osiemdziesiąt cztery lata. No bo ponad stuletnia kobieta by żyła w świątyni i prorokowała, opowiadała wszystkim, wydawało się to nieprawdopodobne. Ale jednak wydaje się bardziej prawdopodobną ta wersja właśnie, że ona po siedmiu latach życia z mężem jeszcze żyła osiemdziesiąt cztery lata właśnie we wdowieństwie. Gdy chodzi o Annę, wydaje się, że ona tutaj jest prawie milcząca, tylko tutaj niby mówi jako prorokini o nim, o Bogu, mówi wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jerozolimy. I tyle, gdy chodzi o jej przepowiadanie prorockie. Ale to nie tylko tyle. Ona praktycznie prorokuje wszystkim. To znaczy, gdy weźmiemy pod uwagę szczegóły w tym opowiadaniu, to jej mowa prorocka zdaje się być ukryta w wielu innych szczegółach. Po pierwsze, najpierw imiona. Anna, córka Fanuela z pokolenia Asera. Nie tylko, że przywołuje ona imię owej Anny, matki Samuela, zresztą później w tradycji żydowskiej także Anna była, właśnie matka Samuela była interpretowana też jako prorokini, matka proroka, więc ona też prorokini. Więc ta tradycja przygotowała pewno tę postać Anny. Samo imię od hebrajskiego Hen, Hanna znaczy łaska. Bóg okazuje więc łaskę. Jehohanan, imię Jan, prawda? Więc już nie Jan, a tutaj Anna teraz. Dalej właśnie z pokolenia Asera. To jedno z tych dziewięciu i pół pokoleń zaginionych, pokoleń północnych, zamieszkujących Galileę, niedaleko Neftalego.
A przecież Jezus wychowuje się w Nazarecie, właśnie w Galilei. Tu jesteśmy w Jerozolimie. Symeon żył w Jerozolimie, a ona jest z pokolenia Asera, z pokolenia północnego. Więc pośrednio ona swoją obecnością prorokuje, że Bóg ma wzgląd na dawne obietnice, że scali Izraela, że Bóg chce zbawić dwanaście pokoleń, zresztą w liczbie życia lat we wdowieństwie osiemdziesiąt cztery to jest przecież dwanaście razy siedem. Czyli mamy tutaj wielokrotność dwunastu, a dwanaście to liczba pokoleń Izraela. Więc Bóg pamięta o całym Izraelu, również o tych pokoleniach północnych, którą, które reprezentuje właśnie Anna. I samo określenie tego pokolenia, Asher, znaczy tyle, co szczęśliwy. Tak jak się rozpoczyna psalm pierwszy, tym samym słowem. Ashrecha ish, asher lo halach, błogosławiony mąż, czy szczęśliwy mąż, który nie idzie za radą występnych, ale nad prawem pańskim rozmyśla dniem i nocą, prawda? Więc ona i dniem i nocą tutaj służy Panu, prawda? Jakby nieustannie. Do tego jest określona jako córka Fanuela. W języku hebrajskim niektóre spółgłoski są z przegłosem, więc P a F to jest w zapisie ta sama spółgłoska P. Więc Fanuel to to samo co Panuel. Panuel to złożenie od Panaim oblicze i El Bóg. Czyli Fanuel to oznacza Boże oblicze, oblicze Boga. Ona jest córką Fanuela, czyli córką Bożego oblicza. Być córką czegoś to semityzm, który oznacza, że ktoś jest z czymś, z kimś związany. A więc jest to ktoś, kto jest jakby na stałe charakteryzowany tutaj, będący w ścisłym związku z Bożym obliczem. Ona dniem i nocą służy Panu, ona cały czas trwa przed Bogiem, inaczej mówiąc, prawda? No, gdy weźmiemy pod uwagę też życie wczesnego Kościoła, rozwijające się w tych czasach, kiedy Łukasz już pisze Ewangelię, to możemy w tym Kościele dostrzec już, prawda, ludzi starzejących się, ludzi, którzy no, potrzebują jakiegoś pouczenia, co mają robić. Kościół zaczyna wprowadzać instytucje wdów konsekrowanych, a więc i starzec Symeon i ta wdowa Anna zdają się być jednocześnie wzorcami dla staruszków chrześcijańskich, co mają robić w swojej starości, prawda? Jak mają przeżywać resztę swojego życia. Właśnie jako poświęceni Panu mają stawać się wręcz jakby córkami Bożego oblicza.
Od panieństwa siedem lat żyła z mężem. Siedem to jakaś liczba symboliczna oznaczająca pełnię i ta siódemka występuje tu w, tych, w tej ilości życia lat z mężem, a później w tym wdowieństwie siedem razy dwanaście. A więc żyła z mężem. No niektórzy mogą sugerować, że może tutaj chodzi właśnie o to, że ona jest w pewnym sensie też symbolem Izraela. Izraela, którego Bóg poślubił i ten lud żył pewien czas w przymierzu z Bogiem, no a później prorocy ogłaszają zerwanie przymierza, więc ten lud jakby we wdowieństwie, pozbawiony, prawda, jakby swojego małżonka. Otóż no, w Nowym Testamencie ten wątek oblubieńczy małżeństwa, przymierza rozumianego w kategoriach małżeństwa nieustannie powraca, szczególnie mocno rozwinięty w Ewangelii według świętego Jana, ale nie tylko. No, ale co do tego trudno znaleźć jakąś pewność, zdobyć pewność. Natomiast gdy zliczymy te lata w takim razie, to ta kobieta miałaby, jeżeli wyszła za mąż, ma dwanaście, trzynaście gdzieś lat, do tego dodamy siedem lat z mężem, czyli ma już dwadzieścia, i do tego dodamy osiemdziesiąt cztery, no to będzie mieć albo sto cztery, sto pięć lat. sto pięć lat miała w Starym Testamencie Judyta. Pobożna kobieta, Księga Judyty dość młoda, napisana no może ze dwa stulecia przed przyjściem Pana Jezusa, opowiada nam historię pewnej Żydówki, jako że po hebrajsku Jehudit znaczy tyle co Judejka czy Żydówka, o czym też wczoraj jakoś żeśmy wspominali. Więc Jehudit znaczy tyle co Żydówka. Ona zdaje się być taką wzorową Żydówką, która jako kobieta przyczynia się do wybawienia Izraela. Znowu fikcyjna opowieść przenosząca nas we wcześniejsze czasy. I Pan Bóg się nią posłużył, by ta odważna kobieta ucięła głowę Holofernesowi, wodzowi wojsk wrogich, i Izraelici ograbią właśnie wrogów i ona teraz w radosnych pląsach procesji niesie te zdobycze na świątynię w Jerozolimie. Więc jej związek ze świątynią i jej później koniec życia, pobożne życie przy świątyni, prawda? Więc ona sama przyczyniła się do wyzwolenia swojego ludu spod zagrożenia właśnie obcych wojsk. I ona ostatnie lata swojego życia poświęca Bogu, służąc Mu w świątyni. Prawda? Ta wielka radość. Więc ta Anna zdaje się być modelowana przez świętego Łukasza znów na wzór tejże kobiety ze Starego Testamentu, Żydówki, Jehudit, Judyty, która właśnie miała taką rolę do spełnienia. Odważna, dzielna niewiasta, która ostatecznie służy Bogu przy świątyni. Więc ona przyczyniła się do wyzwolenia. Na ile też jej postać jakby proroczo później zapowiada także samą rolę Matki Bożej, też kobiety. Tutaj twoją duszę miecz przeniknie. Więc ostatnie słowa Symeona są do Maryi właśnie o tym, a tutaj nagle znowu pojawia się inna kobieta, jakby w zestawieniu już kolejny werset, od Maryi do Anny. Czyżby ona w jakiś sposób tutaj miała jakieś odniesienie? My później w godzinkach śpiewamy o Maryi Judyt wojująca. Prawda? Więc Maryja jako teraz reprezentantka też ludu Bożego, która właśnie wybawia nas, przyczynia się do wybawienia, która współdziała ze swoim Synem w zbawieniu świata, prawda? Szczególna rola Maryi. Kościół to proroczo odczytuje, właśnie porównując, prawda, zestawiając różne teksty, medytując nad Starym i Nowym Testamentem, pogłębia coraz bardziej rozumienie Matki Bożej, tak jak nasze godzinki, które stanowią swoistego rodzaju interpretację, często symboliczną różnych tekstów Starego Testamentu, wyrażają pewne myśli mariologiczne i warto może by kiedyś właśnie pochylić się nad poszczególnymi wezwaniami z tradycyjnych godzinek, żeby właśnie odkryć przeogromne bogactwo Biblii, a także wiele aspektów właśnie wiary w Matkę Najświętszą, więc wymowa mariologiczna. Ona nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą, czyli tak jak ta Judyta. Przyszedłszy w tej właśnie chwili, znowu właśnie okazuje się, że choć nie mówi się o tym, że ona ma Ducha Świętego, to jednak skoro jest prorokinią, to ma Ducha Świętego i bez wzmianki, jak w wypadku Maryi. Nie mówi się, że Maria poszła do Elżbiety pod wpływem natchnienia Ducha Świętego, tak jak w wypadku Symeona.
Tu się podobnie nie mówi o tym, że ona właśnie za natchnieniem ducha w tym momencie przychodzi, ale skoro jest prorokinią, to daje się duchowi prowadzić, więc musimy tak czy inaczej widzieć tutaj działanie Ducha Świętego, bo autorzy natchnieni tak piszą, nawet tam, gdzie nie wzmiankują często działania Pana Boga, zakładają, że czytelnik wie, że historia święta pisana w Biblii jest historią, w której nieustannie jest obecny Bóg, więc tego Boga trzeba tam dostrzegać. To wszystko dzieje się za sprawą Boga, więc przyszedłszy w tej właśnie chwili, tak jak Symeon wcześniej przyszedł w tej właśnie chwili, sławi Boga, mówi o nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jerozolimy, a więc właśnie ona niejako jest tym dodatkowym świadectwem, drugi świadek dla wiarygodności potrzeba dwóch świadków, więc jest i Symeon, i Anna poświadczający w tym samym momencie to, że właśnie no, wnoszony jest ten, który jest Zbawicielem, który przyniesie wyzwolenie Jerozolimie. Jezus później przychodzi do świątyni, prawda, jego wjazd do świątyni i niestety musi powiedzieć sobie współczesnym: biada ci, boś nie rozpoznało czasu swego nawiedzenia. Bóg przyszedł wyzwolić, ale wyście tego nie rozpoznali. I nagle ten przeskok, takie podsumowanie, odesłanie znowu wszystkiego do Nazaretu. Gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do miasta Nazaret. Dziecię rosło, nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim. To jednocześnie pewne podkreślenie człowieczeństwa Chrystusa, który będąc prawdziwym Bogiem oczywiście ma pełną świadomość, kim jest i żyje nieustannie w zjednoczeniu z Ojcem, a jako człowiek w swoim człowieczeństwie, mając ludzki rozum, ludzką wolę, też wzrasta w mądrości, zbiera doświadczenie, tak jak dziecko wzrastając w tym świecie. Jezus w swoim człowieczeństwie, prawda, rośnie, nabiera mocy, napełnia się mądrością, a przy tym oczywiście cały czas jest łaska Boża na nim. W ten sposób w tym tekście możemy odkrywać konkretne wskazówki, co mamy robić, jak mamy żyć, jak się z Bogiem nie rozminąć. Do tego Łukasz dodaje wręcz jakby wskazania dla wdów, wdowców, dla ludzi starszych, jak mają przeżywać swoje życie, jak oni powinni nie być zgnuśniali, prawda, narzekający, prawda, obmawiający wszystkich wokół i czyniących życie młodszych piekłem, tylko mają dać się prowadzić Duchowi Świętemu, wyczekiwać nadziei Izraela i właśnie mają być całkowicie ukierunkowani na Boga. Ma być widoczny w nich taki wzrost. Więc jeśli my jesteśmy w Mamre i latek nam przybywa, trzeba się zastanawiać, czy w nas jest wzrost, w posłuszeństwie Duchowi Świętemu, czy też jest nasza zatwardziałość, że się wciąż sprzeciwiamy i z roku na rok, nawet w Mamre, jesteśmy gorsi, obmawiający, podejrzliwi, knujący intrygi, obmawiający i w samych rodzinach coraz gorsi. To by oznaczało, że Duch Święty na nas nie spoczywa, że my żeśmy już dawno nasze serca zatwardzili. Obyśmy zapatrzyli się w te cudowne sceny, które właśnie pokazują nam szerokie horyzonty boskiego planu, pokazują nam znowu kolejne przejawy działania prorockiego ducha, który naprowadza na Jezusa, więc Duch Święty zawsze naprowadza na Jezusa. Co się daje Duchowi Świętemu prowadzić, to Jezusa spotka. Rozważamy te teksty, które stanowią dla nas cudowne wskazówki, jak żyć po chrześcijańsku, nawet i w starości. Amen.